Znaczy fundusz sołecki to raczej nas nie interesuje, bo mamy małą wieś.
Dochodzi do tego, tak, tak.
To ile tego funduszu będzie?
Jest coś takiego, że dlatego tam była propozycja do projektu budżetu lampy solarne.
No.
Przede, przede wszystkim, że ta lampa, tańsza eksploatacja, bo wiadomo, że lampa solarna jest, y, może nawet nie solarna, inaczej to fotogalwanicznym, bo to jest ogniwo fotogalwaniczne, gdzie jest akumulator i ten akumulator się ładuje. Jeżeli brakuje słońca, tam jeszcze są wentylatory i takie lampy montowali w Zagórowie, byłem u burmistrza, się orientowałem, ich wykonawca to robił i taka lampa kosztowała w granicach pięciu tysięcy. Chcąc zrobić przyłącze, wiemy, że linia energetyczna idzie po drugiej stronie, trzeba zrobić całą dokumentację, przejście pod drogą wojewódzką,
Idzie. Tylko kable nam porwali. Nie ma kabli.
przejście pod, przejście pod drogą wojewódzką, co nie jest też uzyskanie tych wszystkich
Dorabiają ludzie, nie
I pani lampę tam sobie postawił, było.
pozwoleń, a na lampę tą fotogalwaniczną nie potrzeba w zasadzie takich pozwoleń i ona raz, żeby eksploatacja w zasadzie była bezkosztowa, bo to słońce i wiatr. Wiemy, że po jakichś czasach, po jakimś okresie ten akumulator też może być trzeba zakupić, a tu no za ten prąd trzeba płacić. No i taka była propozycja, żeby wypróbować, jak te lampy by działały, jeżeli by to zdawało egzamin, bo mi jest trudno na dzisiaj powiedzieć. Każdy tam swoje będzie w zasadzie chwalił i reklamy co lecą, wszystko jest bardzo dobre. A wtedy w przyszłości by można to rozszerzyć na inne miejscowości. Dlatego tą jedną, no, rada uznała, żeby zdjąć i czekać na, nie wiem, kiedy się pojawią y, środki, żeby skorzystać właśnie na te fotogalwaniczne lampy y, ze środków unijnych.